Cześć, witam się z Wami serdecznie i ponownie na moim kanale Ezotarot. Kochani, dzisiaj postanowiłam przygotować dla Was czytanie, rozkład kart Tarota, rozkład na związek i miłość przy tej osobie, tak? Zobaczymy, co nam tu karty pokażą, co nam się tutaj, no po prostu jak się przedstawią tutaj energie, jak karty będą synchronizowały z Wami. Karta numer 1, kochani. Pokażę Wam może tak. O. Teraz jesteś niezależna i wolna. Karta numer 1 i oczywiście Noc Kairu. Karta numer 2. Pozytywność. Tak? Pozytywność. I piasek pustyni. Wybierzcie sobie kartę, z którą synchronizujecie najbardziej, która tutaj do Was najbardziej przemawia, lub kamień, i przechodzimy do czytania, zaczynając od karty. Mamy, kochani, kartę numer 1.
Numer 1.
Karty oczyszczę i zobaczymy, jaka jest przyszłość Waszego związku, Waszej relacji z tą osobą. O, i już mi tutaj się... Na ten moment, kochani, widzę rozstanie. Muszę przesunąć kartę, bo tu mi coś kamera nie łapie. Na ten moment widzę rozstanie. Rozstania i powroty, może tak bym powiedziała, bo tutaj widzę, że na ten moment jest rozstanie, tak, między wami. Coś się wydarzyło, rozstaliście się, tak? To jak gdyby powielanie, popełnianie ciągle tych samych błędów. Na zasadzie wiem, gdzie robię błąd, mówimy o tej osobie, o którą pytacie, wiem, gdzie robię błąd, wiem, jaką ścieżką źle podążam, a mimo tego idę ciągle na oślep tą samą drogą, nie ucząc się na własnych błędach. Tak mniej więcej to wygląda, tak? Przyszłość tego związku na ten moment, tu jest miłość, no tu mi się pokazuje miłość, ale taka karmiczna relacja, taka relacja miłości nieszczęśliwej, miłości niespełnionej, rozstania, powroty, razem źle, bez siebie jeszcze gorzej i to na zasadzie takiej naprawdę, jak tutaj widzicie, to jest osoba, która ma ogromny magnetyzm, pociąga Was niesamowicie, to działa w dwie strony. Osoba, która nie może się zdecydować, nie może wybrać, sama nie wie, czego chce. Jak jest z Wami, to się szybko nudzi, tak? Jak z Wami nie jest, to znów chce z Wami być. Poniekąd pies ogrodnika, tak? Też taki, nawet jak jest między Wami przerwa, to sam nie weźmie, drugiemu nie da, też na takiej zasadzie. Bardzo osoba zaborcza. Na ten moment przyszłość Waszego związku na najbliższe, powiedzmy, 3 miesiące, powielanie tych samych błędów, tak to widzę. Ta osoba nie uczy się na własnych błędach, robi to samo, tak? Ciągle. Zobaczymy, co jest teraz między Wami na ten moment, kochani, jak to się nam tutaj pokaże. Co jest między Wami na ten moment? Co jest między Wami? O. Co jest między Wami na ten moment?
A nawet mi się tu wmieszały dwie karty z innej talii. <laughs> Zdarza mi się to czasami, jak mi się pomieszają. Powiem Wam też, co to wypadło w tych kartach. Przy tej osobie niespodziewany z tej strony, niespodziewany kontakt lub rozmowa ze strony tej osoby, tak? Bo na ten moment jest kłótnia, jest sprzeczka, jest jakieś nieporozumienie między Wami. W czymś się nie możecie dogadać, każdy ma inne spojrzenie na tą sprawę. Nieoczekiwany zwrot akcji przy tej osobie, to znaczy ta osoba albo będzie chciała przeprosić, wrócić, powie, słuchaj, no rzeczywiście źle zrobiłam, źle zrobiłem, rzeczywiście gdzieś popełniłem błąd, dajmy sobie jeszcze jedną szansę, tak? Co jest teraz między Wami dalej? Jakieś przyjęcie tutaj przed Wami, przyjęcie, może źle powiedziane przyjęcie, ale spotkanie w gronie towarzystwa. W gronie towarzystwa. Tu jest między Wami wzajemne oskarżanie się o niepowodzenie w relacji i związku. Tęsknota, smutek, żal, rozczarowanie partnerem, no i rzeczywiście ogromne takie rozdrabnianie na części pierwsze tej sytuacji, tak? Zobaczymy, jaka będzie Wasza przyszłość na najbliższe 3 miesiące, ale widzicie, to jest takie myślenie, błądzenie, zastanawianie się, po co to się wydarzyło, w sumie wcale nie musiało tak być. Wasza przyszłość na najbliższe 3 miesiące. Będziecie świętować przy tej osobie, będziecie świętować przy tej osobie, będziecie zaczynać coś od początku, będziecie próbować zapomnieć o tym, co było, nie patrzeć przez pryzmat tego czasu, który był i tego, co się stało między wami. Tu jest też problem z decyzją po waszej stronie. Niby to jest tak, jak niby jesteście przywiązani do, powiem wam tak, jesteście z tą osobą, ale nikt was do tej osoby nie przywiązał, tak? Nie jesteście spętani łańcuchem.
Czyli tak jak
Mówię, wasza relacja tutaj na najbliższe 3 miesiące, będziecie nierozłączni, po prostu nie widzę zatrzymania się tej relacji, tak? Przyszłość tego związku jest niepewna na ten moment. Karty nie pokazują, że będzie z tego stały, stabilny związek, ale też nie pokazują, że tego związku nie będzie. Po prostu na ten moment bardzo u Was sytuacja jest pogmatwana, jest sytuacja problematyczna, sytuacja taka, bym powiedziała, że nie wiecie oboje, na czym stoicie i jak gdyby cały czas ta sytuacja wraca do punktu wyjścia, tak? Próbujecie coś naprawić w tym związku i z powrotem wraca. Albo próbujecie kończyć ten związek, mimo wszystko i tak wracacie do siebie, tak? Zobaczymy, kochani, co przeszkadza w tej relacji. Co przeszkadza w tej relacji?
Kochani, to, że jesteście bratnią duszą, to, że jesteście bratnią duszą, bardzo przeszkadza wręcz. Może ułatwia, ale też przeszkadza. Przeszkadza dlatego, że nie potraficie się od siebie uwolnić. Nie potraficie się od siebie uwolnić i tu jest smutek, jak gdyby smutek albo takie zatroskanie się, że nie można spełnić swojego marzenia, nie można być przy tej osobie, nie można z tą osobą zbudować trwałej relacji, nie można z nią spędzać czasu, kochani. Tak? Zobaczymy kartę Radę, jeszcze dla Was zobaczę. Kartę Radę. Zobaczymy, co nam wyjdzie w karcie Radzie. Także relacja tutaj, przyszłość związku na najbliższe te 3 miesiące przy tej osobie, związek będzie się kończył i budował od początku. Karta Rada. Asertywność, kochani. Osoba, o którą pytacie i o której teraz tutaj rozmawiamy i na którą ten rozkład dla Was przygotowuję, tak? Jest osobą bardzo taką mającą władzę nad Wami, nad Waszą energią, nad Waszą myślą, nad Waszym sercem, tak? To jest osoba, bez której Wy na ten moment nie potraficie funkcjonować prawidłowo. Czyli tak jak mówię, bratnia dusza, do tego przychodzi jeszcze relacja karmiczna. Kochani, karta rada. Trochę jak gdyby nie idealizować partnera, nie wybierać partnera i starać się pokazać partnerowi, na czym naprawdę nam zależy, czego oczekujemy od tej relacji i od tego związku, żeby on miał świadomość, bo on sam się nie domyśli, nie domyśli się sam. Nie łudźcie się, że ta osoba sama się domyśli. Musicie rozmawiać. Tu jest rozmowa lekarstwem, tak? Kochani, przechodzimy do karty numer 2. No i mamy kartę numer 2 i piasek pustyni. Karta numer 2 i piasek pustyni, czyli kamień tysiąca słońc, energii, stabilizacji energii umysłu, energii ciała, energii zdrowia. Kochani, przyszłość tego związku. Jeżeli będziecie mówić jasno i wyraźnie, czego oczekujecie, jeżeli tu jest jak gdyby nie pokazywanie pełnej twarzy przez waszego partnera, przez osobę, o którą pytacie, nie pokazuje wam swojego prawdziwego ja ta osoba. I wy na ten moment nie czujecie się pewnie w tej relacji. I ta relacja na najbliższe 3 miesiące jest niepewna. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba ucieka przed odpowiedzialnością, ucieka przed konfrontacją z wami, ucieka przed rozmową na pewne tematy, które są dla tej osoby drażliwe. Ta osoba nie lubi zobowiązania, nie lubi być przywiązana, przywiązany do jednej osoby, nie lubi wolność, ceni sobie wolność, tak? Lubi, jak jest wszystko po jej myśli. Co jeszcze? Tu jest też osoba, która, że tak jakby wam to dobrze ująć słowa.
Przyszłość tego związku zależy od tej osoby. O, gdyż ta osoba jak gdyby tutaj pierwsza rozdaje karty w waszej relacji, tak? Wy nie potraficie zrezygnować z tej osoby, a ta osoba chce z wami być i wraca i nie daje wam zapomnieć o sobie. O. Ale przyszłość związku jest niepewna. Tu może być, jeszcze wam powiem, może być jakiś konflikt w niedługim czasie i to tak jak mówię, rezonacja w tych 3 miesiącach, może dojść do jakiejś kłótni i nawet braku kontaktu na ten moment. Może. Powiem wam tak, przesłanką będzie, tu będzie kłótnia o kobietę. I to nie na zasadzie o kobietę, o której wiecie, że jest, tylko ta kobieta się pojawi nagle albo wy się czegoś dowiecie niespodziewanie. Tyle wam powiem. Co jest teraz między wami, kochani? Co jest między wami teraz? Część z was zna tą osobę z pracy i w pracy się widujecie. I na ten moment ta osoba jest przy swojej rodzinie, nie przy was. Tu widzę przykrość, jak gdyby, że wam jest przykro, przy was jest takie osamotnienie, ale też, kochani, tu jest druga karta mówiąca, że wy też możecie mieć rodzinę, tak? Możecie też być w relacji, że macie rodzinę i tu mi się pokazuje tak jakby, że wy macie partnera i ta osoba też ma partnera, partnerkę, tak? Na takiej zasadzie. I tu jest problem, tu jest konflikt między wami, ale to tak bym nazwała konflikt, nie to, że wy się kłócicie, tylko że wy chcecie być razem, a są przeciwności losu, tak? Bo widzę i dzieci, no i po prostu tak jakby to nie jest trójkąt miłosny, tak? Tylko już wtedy wychodzi tak, że wy macie rodzinę i ta osoba ma rodzinę. Wy jesteście przy rodzinie, ta osoba jest przy rodzinie, a mimo tego wasze dusze i wasza energia chcą być razem, tak? To jest między wami. Zobaczymy, jaka będzie wasza przyszłość na najbliższe 3 miesiące. To widzę spotkania. Wiadomość, spotkanie od tej osoby. Cieszenie się każdą chwilą i każdym momentem. Marzenia, że w końcu będziecie razem, tak? Marzenia i wyrzuty sumienia też, kochani. Macie problem i tu też po waszej stronie też to widać, że jest problem z odejściem od obecnego partnera, obecnej partnerki. Energia działa w dwie strony. Bicie się z myślami, a nawet wyrzuty sumienia na zasadzie no, że źle postępujecie, tak? Jakby serce wasze mówi, że wszystko jest ok, a rozum jednak przemawia trochę innym głosem i czujecie się zdezorientowani, jest wam ciężko na ten moment. Marzycie. Tu są marzenia, sny o tej osobie, marzenia o byciu razem i planowanie bycia razem, tak? Taka jest wasza, jakby wasza przyszłość, to będzie się toczyło dalej. Nie widzę tu odejścia, wręcz kontynuacja obecnej sytuacji, obecnego związku i myśli nad rozstaniem, ale nie z tym partnerem, o którym myślicie, tylko w obecnych związkach, albo waszym, albo osoby, o której pytacie, jest myśl o rozstaniu, tak? Zaczęciu wszystkiego od nowa, nowym początku. Wy tu nawet widzę, że tu jesteście bardzo pewni siebie, pewne siebie. Trochę po drugiej stronie jest nie do końca, trochę po drugiej stronie jest znaków zapytania, tak? Zobaczymy, co Wam przeszkadza. Co Wam przeszkadza? Tu jest strach, działa w dwie strony. Strach przed tym, czy na pewno słusznie robicie, strach przed nowym początkiem i zaczęciem wszystkiego od nowa, strach przed osądzaniem i przed tym, co powiedzą inni. To działa w dwie strony, tak? Też takie zastanawianie się nad uczuciem, czy to jest na pewno, czy on mnie na pewno kocha, czy tylko mi się wydaje. Widzę tu relacje, które trwają już długo między wami. Zobaczymy kartę rady dla Was. Kochani, i często jak właśnie robię rozkłady prywatne, indywidualne osobom, często mi wychodzi właśnie karta rada w karcie świata, co oznacza, że nikt nie podejmie za ciebie decyzji. Decyzję możesz podjąć tylko ty sam i tylko ty możesz zdecydować, co będzie dalej. Tylko ty jesteś panem swojego losu, tak? Karty mogą dać ci wskazówkę, ty podejmujesz decyzję, nikt ci w tym nie pomoże, nikt tego nie ułatwi i nikt nie powiedział, że będzie prosto, tak? Często mi ta karta bardzo wychodzi w karcie radzie przy takich rozkładach prywatnych. Co to oznacza? Oznacza to, że wybór jest nieunikniony. Prędzej czy później trzeba będzie dokonać wyboru. Co więcej, tylko ty możesz go dokonać. Nikt ci w tym nie pomoże, nie ułatwi ci, tak? Nikt ci nie powie na 100%, że to wybór będzie dobry, tak? W każdym bądź razie no, karty dają wskazówkę, czy coś z tej relacji może być, czy nie, jak to wszystko wygląda przy uczuciu, tak? Kochani, Tyle na dziś. Taki szybki rozkład dla Was. Rozkład na związek i miłość przy tej osobie. Piszcie w komentarzach oczywiście, jak Wam się podobają takie filmy, jak synchronizujecie. Ja ze swojej strony Wam bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za to, że ze mną jesteście. Osoby nowe zachęcam do subskrybowania, gdyż, no jeżeli oczywiście podobają Wam się moje czytania i rozkłady kart, jeżeli rezonujecie, no bo to pomaga mi się rozwijać i jak gdyby tworzyć dla Was i czuję po prostu tą energię Waszą, no czuję Wasze wsparcie, tak? Kochani, miłego dnia Wam życzę, miłego wieczoru, samych szczęśliwości, dużo miłości. Do kolejnego czytania. Pozdrawiam serdecznie, cześć.